Byłeś, gościu, w takim hipermarkecie z suplementami? Chodzisz se, kurwa, zakupki se robisz, byczki chodzą, też wybierają. Wszystko masz, chłopie. Chodźmy na dział ze sterydami, mój ulubiony. Przepyszne są rzeczy. Chodź, no szybciutko. Nie mam teraz, kurwa, czasu gadać, bo na zakupach jestem. Nie wiem, kurwa, kiedy będę, ja pierdolę. Płatki Lion i białko bananowe Ultra Iso, skurwysynu. <laughs> Yeah. Fuck yeah. Fuck yeah. Fuck yeah, bitch. Yeah, suck my fucking dick. Coś wam pokażę, kochani. Kurwa, ale paskudztwo. Zalęgło się, kurwa, nie wiem, kto to przyniósł. Pokażę, Jezus, na chwilę mnie w domu nie było. Ty, popatrz. Kurwa, poszła! Poszła mi stąd, szmato jedna. Popatrz się zdrowo. Chujozo ty, kurwo ty. Nic się nie rusza, nic na nią nie działa, ty. Spierdalamy spokojnie, spokojnie, spokojnie. Okej. Okay. Spierdalamy. Kurwa, mać światło. O kurwa! Szczególnie znana ze swoich właściwości zdrowotnych jest dieta śródziemnomorska, kojarzona najczęściej z kuchnią grecką. Wyśmienicie. Może jakieś brokułki jutro sobie z ryżem ugotuję. A! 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 On mi odjebało! A! Fasolę zalewamy zimną wodą i mar... A! U! Coś... O! Ej, pomocy, ej, naprawdę, to nie są żarty. O kurwa, trener personalny, zamieniam się w trenera personalnego. O kurwa, gumy, T R X-y, kurwa, pięć razy w tygodniu trening. Zawody jutro, bron, masz bronzer? Nie! Dzień dobry, kochani, chciałbym was zaprosić na kurs trenera personalnego w Gorzowie Wielkopolskim. piętnastego lutego będą też specjalizacje z T R X-ów. Ja właśnie siadam do swojej owsianki i widzimy się jutro. Plecy proste. Plecy proste trzymaj, kurwa. Łopatki. Pośladki zepnij. Szmat. O kurwa. A miałem pojebany sen. Że byłem trenerem personalnym, że byłem karnym na solarium. O kurwa, że lajkuję Majewskiego. O kurwa, że taką książkę czytałem, kurwa. Co to kurwa jest?